Przerabiając ten program z Biblii, dlaczego mężczyźnie zostało odebrane te drzewo i została stworzona kobieta jako ten jego brakujący element. Tak się <clears throat> żartobliwie składa, dlaczego właśnie mężczyzna ugania się za kobietą, bo mu brakuje jej części. Właśnie mężczyzna bez kobiety nie jest kompletny. Ale można by tutaj to wszystko tłumaczyć też w jakiś sposób na odwrót. Kobieta jako łącznik jest jego. To drzewo utracił łącznik. No to by wskazywało właśnie, że córa Amma powstała w zastępstwie za drzewo, za ten pierwszy łącznik do mężczyzny, który poszukuje stale jego zrozumienia całej świadomości. Ale mówię, to odwołuje się praktycznie do matrycy tych hybryd. W istocie, w rzekomej istocie to jest tylko Amma. Nic poza tym nie istnieje. Tak Bruce Lee twierdził już na filmie i mówił, że tak naprawdę świat nie istnieje. I mówił konkretnie. Bruce Lee nawet miał już tu na myśli, poważnie to mówił, że to jest, że tak to działa, że ten świat jest nieważny, nie istnieje w ogóle. To jest właśnie, jest tylko pałac Amma, a reszta tak naprawdę nie istnieje. Mężczyzna i stworzenie kobiety w świecie nieistniejącym, oni też nie istnieją i jest tylko pałac Amma. Nic, nic, czy tam jakieś córy Amma, czy jakiś demiurg, czy Atta, czy cokolwiek, to, to nie istnieje, to jest, nie ma przebicia. A jeżeli istnieje, to tylko w tych wyższych warstwach yy, świadomości, poza innymi firmamentami, w kulach, w kulach, gdzie już się wytwarza praktycznie wymiar astral i to tylko tam jeszcze jakoś tam bryluje, że jeszcze ludzie tam w coś chcą wierzyć, w jakieś magiczne światy, w odkrywanie innych kontynentów. No to i tak nie istnieje. Przy tym, czym jest Ama, tylko Ama istnieje.
I tu jest jakby roz, rozwikłana kwestia płci tych rozdziałów na osiem. Wszystko zero w jednym. Tworzy dwa pełnie yy, zrozumienia. Tylko jest amma jako nasza świadomość. Dwa te składniki to są jedno. Yy, wiedząc już o tym, po prostu reszta nie ma na nas żadnego wpływu. System został obalony. Wszystkie kreacje wymyślonych światów, czy to jest serca i umysłu, jakichkolwiek e, przyczyn i wynalazków ludzkich i wyobraźni, to jest nic w porównaniu z Amą, czyli z tym prawdziwym stanem nirwany. Właśnie to zrozumienie świadomości, czym jesteśmy. Jest tylko Ama. Czyli jesteśmy tylko my, pałac Ama, nasza świadomość, to jest nasza woda życia. Poza tym nic nie istnieje. I to jest rozwiązanie tego łącznika.
Barwa bowiem nie jest przynależna do konglomeratora atomów lub żywiołów. To geneza w jednym celu, bo jeśli promień światła przepuścimy przez trójkątny kawałek szkła zwany pryzmatem, otrzymamy rozszczepienie ekstraktu białego koloru, który skupia w sobie wszystkie kolory i jest kolorem wszystkich kolorów. I tak zostało stworzone widmo słoneczne, czyli LEDowe urządzenie zainstalowane na niebie. Każda barwa z tego rozszczepienia posiada odrębną miarę wibracyjną. I podstawą tych barw została liczba. Z tego układu matematycznego powstał chaotycznie wibracyjny heliocentryczny wszechświat i dlatego barwa pozafiołkowa jest najbardziej wibracyjna w swoich drganiach i tym samym jest niedostrzegalna dla wzroku jak bioluminescencja na skalę całej atki. Gdyż nasze oko nie reaguje na wibracje przekraczające granice barwy fiołkowej. Nie przypadkiem powiada się, że mamy fioła na punkcie czegoś. Przez wibracje emitowane z martwego kosmosu przestaliśmy także odpowiednio słyszeć, czego powodem jest także chłód, który zamraża nerw czucia. Nasze ciało w systemie Demiurga może odbijać szkodliwe wibracje i przechodzimy do spektrum odtworzenia koloru białego, który jest jak perłowy pałac wszechrzeczy, ale zapewne to tylko odbitka.
Możemy odbijać czerń i czerwony kolor. I wszystkie te inne promienie rozbitych barw możemy skupiać w jedno. Do środka Ziemi i katalizatora w centrum torusa, ale to tylko naprowadzenie do całego pojęcia pałacu Amma. Wychodzimy poza skażone promieniowanie w stanie nirwany, a przez to uaktywnia się nasza wyższa działalność umysłu i refleksja. Inaczej implozja. Obecnie mamy sposobność jedynie na bycie w rzekomej trójwładzy wdechu i na zatrzymaniu powietrza w płucach i na wydechu, który jest tylko rozpadającym się czasem w przeszłości i przyszłości oraz tu i teraz. Zmierzając do poznania struktury pałacu Amma jesteśmy poza wszelką gromadą i rojem gwiazd. Sięgamy do pałacu poza przestrzeń i reakcję długich wieków. Jesteśmy impulsem w osiągnięciu celu jako atmen. A w innym pojęciu to boska cząsteczka to ten dar albo impact, inaczej intuicja, która działa niczym arka. Jest to doskonały byt istoty żywej jako zbiorowa podświadomość, która nie wrzyna się w teraźniejszość, a jest wolna od tej funkcji psychoanalizy. To już jest zbadane. Cały pałac wszechrzeczy jako trzon i centrum mocy życia jest ukazywany tylko w mikro. Przy tym reszta, co od tego odpadło, jest spalana przez promieniowanie za pomocą pryzmatu słońca, tworząc tym samym kopułę. Kiedy już zanikną wszelkie elementy jako pierwiastki rozbite na matrycy heliocentrycznego giganta. Wówczas opadnie chemiczna chmura w talerz pomiędzy rozdzielonym torusem i odczujemy, jakby świat upadał na kolana przed własnym ukrytym i prawdziwym obliczem. Wtedy ten uroboros zwinie się do otchłani na zewnątrz ziemi i być może do środka. Ale na jedno wyjdzie. Dzięki naszej aktywacji w rozpoznaniu możemy uniknąć zagłady. Właściwość optyczna kształtu została zmieniona. I tak przy świetle padającym od tyłu przez trójkątny szklany pryzmat zmienia się kolor w pełni na kolor czerwony, a światło padające z przodu zamienia się w zielony. To jest efekt dichroizmatyczny. Czyli jest to podzielenie. I dlatego teraz jesteśmy w polonie. Czyli w systemie ucisku Demiurga, gdzie panuje materia i duch. Cała tajemnica tkwi w składzie szkła, a mianowicie w nanocząsteczkach złota i srebra z rozbitych drzew łączników i z pozostałości ukrytego drzewa życia. Dlatego torus uległ zewnętrznej eksplozji po wewnętrznym skurczeniu jako implozji. Ale na ten czas nie jest to jeszcze precyzyjne ustalone.
Właściwie takich cząsteczek w całości jednego kształtu nie da się zobaczyć. Nawet przy wykorzystaniu specjalnej technologii z najbardziej zaawansowaną optyką. Jest to tylko możliwe przy użyciu transmisyjnego teleskopu elektronowego. To jest do tematu stanu nirwany i do poznania wiedzy na temat kształtu Ziemi w niebiosach. Cały efekt rozbitej trójwładzy jako rzekomej jedni został przy okazji uzyskany przez zainstalowanie akceleratora słonecznego. I nie był to przypadek, ale reakcja po wielkim konflikcie w środku Ziemi jeszcze po zamrożeniu świata. Teraz mamy jedynie odbitkę diamentowej geody, która ujawnia się jedynie w mikro w efekcie halo. Ale tam jest ukazana cała wszechrzecz. Atman, jako najwyższa cząsteczka i rzeczywistość, wymykająca się ograniczeniom czasu i przestrzeni, zwana Brahmanem, w swoim teistycznym aspekcie zwana jest różnorako. W Sankhji jest jeszcze jeden, trzeci poziom, zwany Wielkim Atmanem, czyli Mehan Atman, jako nieograniczona percepcja czysta, niedokonana jeszcze. Nie jest istotowo różny od czystej świadomości, posiadając percepcję nieograniczoną do pięciu zmysłów. Niedokonany jeszcze akt odróżnienia siebie od sfery empirycznej, czyli od trójczłonowego aparatu mentalnego inteligencja, poczucie ja, umysł. To ten poziom Mehan Atman jest najistotniejszy w procesie wyzwolenia, ponieważ to on dokonuje aktu rozpoznania swej właściwej natury, która utożsamia z Atmanem. Trzy światy z wami mam, tak do swoich dzieci przemawia Matka Ziemia, czyli Atka. Ale oczywiście wiemy, że to coś więcej niż sama ziemska natura. To antytransformacja. Jej zamiennik to zimny komputer, spaczona warstwa Ziemi i astralnych niebios. Składają się z różnych pozornych enklaw. Pierwszy to podziemny i czysto zwierzęcy świat gady, upadła wampiryczna ludzkość sprowadzona do poziomu małp i gigantów, krystalizująca się w astralu na pseudobogów na zewnątrz Ziemi. Potomkowie Asgardu. Inaczej pierworodni. Drugi. Środek Ziemi. Tymczasowy poziom zmysłowy, gdzie zamieszkują istoty o udzielonej świadomości, odbierające świat poprzez zmysł trójczłonowy, ale podzielony bez możliwości przekroczenia granic. Może nam się jawić jako zdemonizowany aparat poznawczy, inteligencja, poczucie ja, umysł.
Ludzie w Matrix i hybrydy, które doświadczają jedynie mentalnych i fizycznych przejawów rzeczywistości. Trzeci świat to zapomniany poziom, nieznany i niezniszczalny i zatrzymujący pałac wszechrzeczy, zamiennik pałac Demiurga w skali mikro. Być może to tam wszystko porusza w sobie i wymyka się spod kontroli. A raczej wymyka się doświadczeniu. Ponieważ Atta zamiennik na Amma jest wyzbyty jakichkolwiek cech. I dlatego przejmuje doskonały kształt trójpoziomu jako jedni, zero w jednym, czyli dwa. Rozbicie bliźniaka, synchronizacja wszystkich punktów w całym oku. To miejsce docelowe, czyli wolne od konfliktu, a raczej zrozumienie konfliktu jako oznaka więzi. To niezmienny stan, bez modyfikacji. I w tej aktywności istnieją trzy siły. Kosmos jest jak czarny umysł, ale tu jest czysty. A sam umysł, podobnie jak akard serca przez trzecie oko tworzy ten peryskop, a nasza cząsteczka to aktywuje. Wtedy jesteśmy tylko odbiciem zapomnianego poziomu Amma. Wychodząc poza świadomość empiryczną, uzyskujemy pojęcie o Amma, całości jako Atka. Wówczas jesteśmy wtedy czymś więcej niż widz istotowy, ale jako A M i M A, który odczuwa niezwykle subtelny poziom mentalny. Ten stan jest niezmieszany. Widz istotowy też jest widzem czystym. Absolutnie niezmieszanym ze światem jako tylko pryzmat rozbitego kryształu jako kształtu. W Matrix widz zjawiskowy jest aktualnym odbiciem widza istotowego. Jako boskiego pierwiastka atmy poruszamy świadomość empiryczną do uzyskania wiedzy o zapomnianym poziomie, dokonując aktu wyzwolenia z Matrixa, czyli rozpoznaniu podmiotu poznawczego, wznosząc się do nadświadomości, tym samym odnajdując siebie, a za tym idzie cel do stanu nirwany. Wtedy stajemy się mieszkańcem Atki, bez sztucznego pryzmatu, który zniekształca kształt Ziemi i wszechrzeczy w niebiosach. Świat Matrixa nie istnieje i dlatego nasza rzeczywistość jest określana jako świat umarłych. Świat wymyślony przez spaczoną świadomość i energię Lucyfera.
Attar, czyli Amma, jest wiecznie współistniejący z punktu widzenia najwyższego stanu. A reszta nie istnieje. Pałac Amma jest możliwy do osiągnięcia, ponieważ widz zjawiskowy, czyli odbicie Puruszy, ma w sobie zalążek wszelkiej wiedzy. A dokładniej chodzi o pierwiastek, który jest nietknięty. Jest to przedstawione jako mała kuleczka światła. Aktywator, który istnieje poza czasem jako mistrz pradawnych mistrzów. Realizuje się na najwyższym ukrytym poziomie Attamma, czyli w prawdziwym świecie. Widoczne to jest przy zapłodnieniach, ale to zaledwie powłoka. Imitacja zrodzenia. W prawdziwym świecie nic się nie manifestuje w miejscu, bo nie ma zróżnicowania na poszczególne byty, ponieważ wszystko istnieje w pewnej nierozerwanej, niepojętej całości. Ale mimo wszystko nie stanowi amalgamatu. Atman jako cząsteczka oznacza także jakby całość stworzenia. Jest on bowiem pierwszym pierwiastkiem, a raczej czymś więcej jako Graal. I dlatego w ten czas wszystko powstało, wskutek samorozpoznania. Do czego nas doprowadza odwrócenie pojęcia geocentrycznego przez niebocentryzm? To jest samoafirmacja. Początek istnienia. Nowe narodziny, a raczej wyjście z Matrix. Pałac Amma jest o kształcie poruszającym się w tym, czym na początku zaistniał, kreując świat widzialny. Jesteś jego częścią. Chociaż tutaj można się sprzeczać, czy oby na pewno tylko na podobieństwo? Zapewne tak i nie. Przepis. Ja jedyny jestem stworzeniem. Tak oto poznał, który ubrał siebie w wykreowany świat. To poznanie w akcie identyfikacji Atmana, dokonywanym przez zwany jako dwudziesty piąty pierwiastek,